Dzisiaj na Uniwersytecie imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego odbywa się ogólnopolska konferencja naukowa Sztuczna inteligencja w egzekucji sądowej. Chcemy przybliżyć uczestnikom konferencji, w szczególności komornikom sądowym, asesorom komorniczym, pracownikom kancelarii, sędziom, referendarzom, bo oni również biorą udział w naszej konferencji, wszystkim uczestnikom konferencji, tematykę sztucznej inteligencji i jej punktów stycznych z egzekucją sądową. Chcemy trochę odczarować rzeczywistość. Wiemy, że sztuczna inteligencja będzie towarzyszyła pracy komornika sądowego i chcemy pokazać, jak może ona tą pracę ułatwić na co dzień.
Występowałem teraz w czasie tej części pierwszej jako moderator, prezentując trzech pracowników naukowych, którzy mieli wiele do powiedzenia na temat aspektów technicznych sztucznej inteligencji, ale również na temat regulacji prawnej sztucznej inteligencji w ustawodawstwie europejskim.
Dzisiaj przedstawiałam podstawowe założenia aktu w sprawie sztucznej inteligencji, czyli nowego tegorocznego rozporządzenia Unii Europejskiej, które reguluje kwestie dotyczące sztucznej inteligencji. Jest to pierwszy taki akt na świecie i będzie on stanowić podstawę tego, jak sztuczna inteligencja jest tworzona i też wykorzystywana w Unii Europejskiej w najbliższej przyszłości.
Dzisiaj opowiadałem o trzech uniwersalnych kompetencjach, które w mojej opinii są niezbędne do efektywnej pracy przy wykorzystaniu choćby narzędzi generatywnej sztucznej inteligencji, czy narzędzi no-code, czyli takich niewymagających wiedzy programistycznej, a więc mówiłem o interakcji z informacją, komunikacji z A I-em, czyli te, czymś, co można by nazwać prompt designem, czyli projektowaniem zapytań do szczególnie narzędzi generujących tekst w taki sposób, żeby uzyskiwać treści najwyższej możliwej jakości. No i trzecią kompetencją jest odporność na zmiany i ta trzecia wynika z tych dwóch poprzednich.
Chciałabym przede wszystkim serdecznie podziękować organizatorce i głównej pomysłodawczyni tego dzisiejszego wydarzenia, pani Henryce Bednorz-Godyń, która jest przewodniczącą Rady Izby Komorniczej w Krakowie. To dzięki jej inicjatywie i dzięki jej tutaj też ogromnemu zaangażowaniu mogliśmy zgromadzić na tym dzisiejszym wydarzeniu naprawdę wybitnych przedstawicieli związanych z nowymi technologiami, z prawem w nowych technologiach i wysłuchać ich wspaniałych wystąpień.